Dzień dobry Państwu, po raz kolejny z Chlewisk, gdzie swoją siedzibę ma terenowy oddział Muzeum Techniki w Warszawie. Oczywiście jesteśmy w powiecie szydłowieckim, to jest województwo mazowieckie. Przed Państwem Fiat 125p, rocznik 73 produkcji, strzelam. Tak czy siak zasłynął w 73. Oczywiście klamki już kasetowe. Mamy tutaj tą atrapę czarną z takich rzeczy, które rzucają się w oczy. Jest kierownica bez ringu, jest stacyjka po prawej stronie, ale mniejsza o to. To jest egzemplarz, w którym w 73 roku pobito rekord prędkości w jeździe długodystansowej. Chodziło o dystans 25 tysięcy kilometrów, 25 tysięcy mil i 50 tysięcy kilometrów. <clears throat> Ta prędkość średnia wyszła, o kurczę, żebym nie skłamał, 138 70,73 km na godzinę, jeśli dobrze pamiętam. To była trzecia, ostateczny wynik. Ten samochód, jak tutaj jest napisane, wzmocniony do 85 koni, lepsze elementy zapłonu i zawieszenia, olej wysokiej klasy, ulepszone hamulce i pięciobiegowa przekładnia. Wszystkie te ulepszenia pozwalały rozpędzić się tym autem do prędkości 178 km na godzinę. Udział w tym przedsięwzięciu wzięli panowie kierowcy Mucha, Jaroszewicz, Varisella, Nowicki, Aromiński i Dobrzański. I Zasada był w sumie inicjatorem tego przedsięwzięcia. No i chwała. Jak widzicie, to wszystko jest namalowane. O dobra, tu jest naklejka 50 tysięcy kilometrów non-stop. Tu też naklejka. Ma też duży napis TVP, który pewnie miłośnicy Fiata 125p kojarzą z historycznych zdjęć. Co tu mamy we wnętrzu? O, tam mamy obrotomierz. Na pewno. Zmiana biegów w podłodze. A i przede wszystkim jest tutaj klatka. Zobaczcie. Tak zamocowana, tak tutaj owinięta. Tutaj fajowy napis 100 mil. Czekajcie, rozszerzymy. O. Cyk.
I takie auto stoi sobie w Muzeum Techniki 15 km od mojego domu. Mam tego farta, że mogę sobie, jak widzicie, przyjechać tutaj poza sezonem w tygodniu, kiedy nikogo nie ma, jestem tutaj totalnie sam. Wszystko jest pootwierane, piękna pogoda. Dzisiaj te otwarte drzwi, myślę, przysłużą się dla wentylacji tych pomieszczeń. Tutaj akurat nie widać wilgoci, ale w kilku innych niestety ta wilgoć jest. No, coraz bliżej, proszę Państwa, tak obcując z tymi samochodami, coraz bliżej do zakupu. Kolejny raz w życiu Fiata 125p. Już jeden egzemplarz mam na oko, a w zasadzie nawet dwa. Może uda się szybciej niż zakładałem. No jest coś w tych polskich samochodach, co mnie do nich ciągnie. Ostatnio coraz mocniej, jak widzicie zresztą po filmach na kanale. A to wszystko zobaczcie tutaj w otoczeniu wielu innych wyjątkowo ciekawych aut. Są nówki, New Old Stock, wawki, tu też jest wawka 210, tu Volvo, a tu Lanosik w pick-upie. Może jakie to brzydkie jest. Warszawa <clears throat> M20, piękna, kurde, jaki fajny spatynowany lakier. Tu Buick, o którym już wspominałem, zmontowany w Polsce. Tutaj polski Chevy Avalanche. Nawet kształt się zgadza. Lubliny. Adler. Fiat jakiś malutki stoi, tak? Popularny kiedyś przed wojną. U nas i sprzedawany zresztą. Tutaj festiwal srytek, skarpetek. No dobra, proszę Państwa. To tyle w tym widele. Nara, ciao.